Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad Jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effatha, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieni mówili: Dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus wyprowadza głuchoniemego z tłumu. Pragnie osobistej relacji. Dzisiaj widzimy, jak bardzo ta jest osobista relacja. Włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. Teraz wyobraźcie sobie sytuację. Jezus ma palce włożone w uszy i jak może śliną dotknąć mu języka? Więc można interpretować, że Jezus, wkładając palce w uszy, ucałował tego człowieka. Nie, i ślina to coś jest bardzo osobistego, bliskiego, prawda? Przekazuje się tylko w pocałunku osób, którzy życzą sobie dobro, którzy się kochają. Więc ten Bóg, który wchodzi w relację z człowiekiem w sposób bardzo intymny, w sposób bardzo głęboki, w sposób bardzo bliski. Zobaczcie, z jednej strony tak, my jesteśmy Kościołem, jako wspólnota, która się zbiera wokół jednego ołtarza, by jednoczyć się właśnie na Eucharystii, by mówić Ojcze Nasz. I wymiar wspólnotowy, który nie można zapominać i on jest fundamentalny, ale też jest wymiar osobisty, gdzie po prostu Bóg robi wszystko, by mnie rozkochać, by mnie rozkochać na nowo. Jak pięknie prorocy mówią w Starym Testamencie, zabiorę cię od nowa na pustynię, zrobię wszystko, by ciebie rozkochać, by ciebie rozkochać. Pięknie, kiedy patrzysz właśnie na wyjście takie z pustyni, prawda, na wyjście na pustynię, wyjście nieraz tego tłumu, stanąć na modlitwie i po prostu modlitwa, która staje się miejscem spotkania Boga i ciebie. I Bóg, ty starasz się jakoś, nie wiem, do Boga, z Bogiem się połączyć, Boga prosić, dziękować, a Bóg stara się wszystko zrobić, żeby rozkochać ciebie, żebyś ty się rozkochał w Bogu na nowo.
I też tutaj w tym dotyku, w tym przekazaniu śliny jest symbol stworzenia człowieka na nowo. Właśnie to robi Słowo Boże, to robi Jego Ewangelia, to robi Jego Duch Święty, który stwarza człowieka na nowo. Ten człowiek mógł prawidłowo mówić. Właśnie wiecie, kiedy człowiek jest dotknięty Ewangelią, przemieniony Ewangelią, to zaczyna mówić inaczej, zaczyna patrzeć inaczej, słyszeć inaczej. Bo skoro zaczyna słyszeć, patrzeć inaczej, to też i mówić inaczej. Bo tak, można zawsze patrzeć na świat i na problemy dwojako. Można patrzeć to oczami ludzkimi, a jeżeli będziemy patrzeć oczami ludzkimi, albo rozwiązywać swoje problemy, albo patrzeć na swoją przyszłość, na swoje życie w sposób ludzki, w sposób mój prywatny, własny, no to albo będę w tym moim życiu starał się zdobyć tego szczęścia dla mnie jak najwięcej, no i to jest dobrze, ale często nie wiemy, jak to szczęście zdobyć i siebie ranimy. Albo patrząc na trudności, na problemy, tak po swojemu, to mało tam jest nadziei, mało, mało światła, prawda? I człowiek zaczyna, jeżeli sam patrzy i słyszy przez się, no to bardziej jesteśmy skłonni, żeby przyjmować negatywne rzeczy. A człowiek przemieniony przez Ewangelię umie patrzeć inaczej, umie patrzeć w świetle Pana Boga. I dzisiaj może ta Ewangelia mnie skłonić, jak ja patrzę na świat, czego w ogóle ja słucham w życiu, gdzie najbardziej, w jakim społeczeństwie, w jakim środowisku przybywam, czym się sycę, czym się karmię. Jeżeli jestem w gronie mężczyzn jako facet, którzy, nie wiem, mówią źle o kobietach i tak dalej, wiadomo, że mogę mieć swoje zdanie wyrobione i tak dalej, ale jeżeli otaczam się zawsze w takim otoczeniu, gdzie nie ma piękna, gdzie nie ma jakiegoś szacunku, no to wcześniej czy później też schodzę na ich poziom, prawda, czy gdzieś jakieś koleżanki, czy coś, które nie szanują, nie wiem, małżeństwa, rodziny, wiary, nie mają krytycznego spojrzenia. Nie mówię, że zawsze człowiek wierzący to musi we wszystkim, nie wiem, czy na kościół tam patrzeć pięknie. Nie, krytyczne spojrzenie, ale takie dobre, pozytywne, mądre. To później my też schodzimy właśnie na taki sam poziom. Więc pytanie, czy może jest takie środowisko, które po prostu przeszkadza mi, środowisko, które mi skłania do tego, bym schodziłbym na niziny, a nie na wyżyny. I też pytanie, jak ja przeżywam swoją codzienność, jak ja w ogóle patrzę, czy umiem w moją analizę moich dni, moich kłopotów, tego wszystkiego, co spotykam, czy potrafię to przefiltrować przez Ewangelię, przez Jezusa Chrystusa, przez zmartwychwstanie, przez życie, przez miłość? Niech was wszystkich Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.